Cóż zobaczycie w tym przedsięwzięciu wędrowną zgraję z dobrą pamięcią? Czy bywał taniec, czy flaszka wina? Kto komu śpiewem serce wyrywał?
Mając nadzieję, że Kościół to nie tylko ta siła, tylko też miłość, przygotowaliśmy spektakl, w którym próbujemy przyjrzeć się, dlaczego jeden właśnie masowy mord mamy uważać za dobry i szlachetny, a inne masowe mordy, które współcześnie są dokonywane, mamy uważać za coś nagannego. Że tak powiem, temat sam w sobie brzmi dość mrocznie, natomiast myślę, że on nie będzie mroczniej przekazany niż na przykład w musicalu Jesus Christ Superstar, w którym w końcu opowiadamy o ukrzyżowaniu Chrystusa, czyli o kaźni, o narzędziu tortur. Natomiast to jest musical, który jest kochany na całym świecie, dlatego, bo jest to opowiadane środkami lżejszymi, żeby bardziej się skupić na dyskusji intelektualno-emocjonalnej, na losach bohaterów. Nie epatujemy nienawiścią, staramy się nie epatować cierpieniem, tylko przygotować kawał dobrego show, kawał fajnej zabawy i tego wszystkiego, co rozumiem przez dobrze odczytywany teatr muzyczny. Chciałbym, żeby to, co przede wszystkim zachęci potencjalnych widzów, to była dobra rozrywka.
Mamy jakby dwie strony. Stronę jerychońską, która jest nieokiełznana. Są to świrusy i strona izraelicka, która trzyma się swoich praw, swoich zasad i właśnie bardzo jest za Bogiem, a strona jerychońska jest wyzwolona. Są to po prostu wolni ludzie. Są to takie dwie warstwy, które się przenikają podczas całego spektaklu. Jest to nasz spektakl dyplomowy. Pracowało nam się wyśmienicie. Zaczęliśmy próby jeszcze pod koniec sierpnia. Moja postać była dopasowana trochę na kontrze do mnie, ponieważ Rahab jest nierządnicą. Jest to postać z Biblii, gdzie ja na co dzień jestem dosyć spokojną dziewczyną i delikatną i faktycznie przejście tej pierwszej takiej bariery było takim skokiem, że tak powiem, na głęboką wodę.
Do it up, do it up, do it up.